Jest mi niezmiernie miło, że możemy w naszej małej galerii powiatu olsztyńskiego pokazać wasze prace, wasz talent, trud i wysiłek, który żeście poświęcili w przekazaniu swojej impresji na płótno i rzeczywiście te prace, które już oglądałem wczoraj, są naprawdę na bardzo dobrym, wysokim poziomie. Są to prace profesjonalne. Widać, że gdzieś musiałyście chodzić na jakieś kursy z kimś, czyli ten uniwersytet widać, że żyje i pracuje, czyli to pewnie jest jakiś warsztatów też po części pewnie przeprowadzonych przez jakiegoś specjalistę, który wam pomaga, bo widać tutaj jakiś kunszt w tych wszystkich pracach. Cieszę się, że mieszkańcy powiatu olsztyńskiego będą mogli, wchodząc do powiatu, oglądać wasze dzieła i podziwiać wasz kunszt malarski. Ja w ogóle się cieszę, że Uniwersytet Trzeciego Wieku na terenie powiatu olsztyńskiego tak prężnie działają, że mają tak dobre, tak bardzo zaangażowane studentki i studentów, którzy w wielu dziedzinach realizują swoje pasje. Pomimo, że mówimy, że to jest Uniwersytet Trzeciego Wieku, czyli tego wieku już takiego poprodukcyjnego, ale ja cały czas mówię, że ten wiek w współczesnym życiu naszym, które tak szybko pędzi, w ogóle się przedłuża i dzisiaj trudno nazwać seniorem kogoś, kto ma 60, czy czasami kogoś, kto ma 70, bo jeżeli ktoś się czuje nadal sprawny i potrzebny społeczeństwu i nie podpiera okna, mówiąc, że nie ma nic do roboty, tylko chce się zaangażować w życie społeczne, w życie swojej małej ojczyzny, swojej miejscowości, to cały czas pokazuje, że ta bariera tego seniora przesuwa się zdecydowanie, zdecydowanie, nie wiem na jakie lata późniejsze, ale zdecydowanie na późniejsze lata, a szczególnie na te, jak już nas złamie jakaś choroba. To wtedy już jest tak jak gdyby ciężko, tak, bo już wtedy się sama ta choroba nas wyklucza z życia, które mamy i które możemy poświęcać też innym. Ja sam, mimo jeszcze nie wieku emerytalnego i jestem studentem Uniwersytetu Trzeciego Wieku, oczywiście w cudzysłowie, tak mi się udało parę razy być na wykładach w Dobrym Mieście. Powstał też taki uniwersytet, wy jesteście trochę starszą bratem czy córką, no, może matką tych uniwersytetów na terenie powiatu olsztyńskiego. Nasz uniwersytet ma niecały rok, ale też prężnie działa, funkcjonuje, studenci są bardzo aktywni i wiem, jak zaangażowani w to dzieło, które wspólnie tworzą, spotykając się i przekazując też swoje inspiracje do dalszej pracy. Także jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj możemy Was tutaj gościć. A jeszcze raz podkreślę, że mieszkańcy powiatu olsztyńskiego będą mogli podziwiać Wasze prace przez Ten okres czasu od wystawy i że jesteście, i że wam się chce, i że macie takie talenty, i że to jest na terenie powiatu, na terenie gminy Olsztynek. Bardzo się cieszę i dziękuję też panu burmistrzowi za to, że dzisiaj przybył razem z nami, moim koleżankom, kolegom radnym, pani staroście, że jesteście razem z nami i możemy tutaj wspólnie z paniami świętować początek pięknej wystawy w powiecie olsztyńskim.
My się cieszymy, że jest ktokolwiek, że to chce oglądać.
O, jest co oglądać. Tak, panie burmistrzu.
Jeśli można, to ja bym chciał też przyłączyć się tutaj do tych ciepłych słów i merytorycznych nadzwyczajnie pana starosty i powiedzieć, że jesteśmy w imieniu tutaj, ja jestem w imieniu społeczności olsztyneckiej dumny, że panie są ambasadorkami naszej gminy, naszego miasta, naszej gminy na tutaj terytorium powiatu, ale nie tylko. I że ta aktywność jest tak duża. Tutaj mamy tylko przykład jednej sekcji plastycznej, a jest przecież tutaj ta aktywność większa. I naprawdę jesteśmy zbudowani, gratulujemy takiej aktywności i no, z przyjemnością będę opowiadał o tym, co tutaj widziałem i na pewno zapraszał na inne takie bardzo fajne przedsięwzięcia. I tutaj na ręce pani Elżbiety, tak? Od liderki, tak?
Liderki.
Podziękowanie duże, gratulacje też ode mnie, od pana burmistrza. Wszystkiego dobrego.
Oczywiście, jeżeli coś namalujecie jeszcze i w przyszłości będziecie chcieli pokazać trud kolejnego roku pracy, to my jesteśmy otwarci, także to jest początek.
My również, my również bardzo
To jest początek jakby i tak, i no, w perspektywie mamy lokal, w którym będziemy wystawiali różnego rodzaju prace i robili różnego rodzaju nasze projekty związane z kulturą. To jest nasza barczewska synagoga. Ona, no, powiat olsztyński tak jest skonstruowany, że no nie jest tym centralnym miastem, które jest stolicą powiatu. Stolicą powiatu jest miasto Olsztyn, czyli oddzielny samorząd, ale tym niemniej od 2 lat jesteśmy właścicielami synagogi w Barczewie i to jest jednostka kultury powiatu olsztyńskiego. I tam po wyremontowaniu, bo jak wiecie, zdobyliśmy 1 milion złotych z Fundacji Most and Most na początek remontu tej synagogi. Po wyremontowaniu chcielibyśmy właśnie, żeby tam kultura, która jest z dużego K tworzona na terenie powiatu olsztyńskiego, była pokazywana szerszej publiczności i była pokazywana też tym, którzy przyjeżdżają odwiedzać synagogę, ale przede wszystkim, żebyśmy tworzyli te wspólne imprezy powiatowe. Zresztą Olsztynek bardzo chętnie przyjeżdża do synagogi, chociażby ze swojską nutką i tam śpiewają pieśni patriotyczne, ale też chciałbym właśnie, żeby ta kultura, którą tworzycie, którą macie i u siebie, żeby ją pokazywać na zewnątrz i w takim obiekcie powiatowym, który będzie Za rok albo za półtora służył powiatowi właśnie do tego, żeby pokazywać najzdolniejszych z powiatu olsztyńskiego w twórczościach różnych, i muzycznych, i plastycznych, i każdych, i rzeźbiarskich, i teatralnych będzie to służyło. Jak sami wiecie, będziemy budowali obiekt kulturalny w gminie Dywity, który też będzie służył całemu powiatowi olsztyńskiemu. No, takie jest ułożenie, że musi być w jakiejś gminie wybudowany, tak? W związku z tym budujemy szkołę muzyczną w Dywitach, natomiast budujemy obiekt kultury, Centrum Kultury Powiatu, który będzie właśnie już to będzie taki duży obiekt z prawdziwego zdarzenia, z dużym foyer, z dużymi możliwościami wystawowymi, ale i koncertowymi, różnymi innymi, także jak będziemy mieli pomysły i uda nam się wybudować w perspektywie 3 lub 4 lat, to mam nadzieję, że też wasze prace zawisną tam już na dużej scenie wystawowej, którą będziemy tworzyli, w dużej galerii, którą będziemy tworzyli w powiecie olsztyńskim.
Mamy nadzieję, że doczekamy.
Tego wami sobie życzę, wami sobie życzę tego.
Takie młode to na pewno.
Gdzie jesteście już kolejną grupą w powiecie, która ma u nas możliwość wystawiania swoich prac w galerii. Są to i indywidualne osoby, ale też są właśnie takie grupy jak wasza. No to ja mówię akurat o grupie Paleta z gminy Dywity i one od lat już, to już jest ponad chyba 15 lat, gdzie funkcjonują i naprawdę widzę ich rozwój, jak to pięknie zmienia się, jeśli chodzi o ich pracę i tu widzę u Pani bardzo duży potencjał naprawdę w tych pracach i jest to fantastyczne, że właśnie wchodzicie na ten wyższy poziom rozwoju i możecie robić coś dla siebie z pasją i to, co po prostu chcecie.
Właśnie kobiety poczuły, że no, może jest okazja, żeby wreszcie zrobić coś dla siebie.
Mają talent.
I robimy, cały czas robimy to dla siebie przede wszystkim. Wyjeżdżamy na plenery, przychodzimy na zajęcia raz w tygodniu. To jest rozwijanie naszej pasji. No i ściśle współpracujemy ze szkołami, z instytucjami, z władzami miasta, bo gdyby nie oni, byłoby nam bardzo trudno. Na takie największe podziękowania zasługuje pani Katarzyna Paluch.
Znamy Panią Katarzynę.
Tak, niestety dzisiaj nie mogła, chyba tam się w domu chyba zapłakana leży, jest chora.
Będę w następnym tygodniu w Olsztynku, więc specjalnie Panią Katarzynę odwiedzę.
Tak, tak, proszę uściskać jeszcze od nas, my będziemy też ją ściskać.
I opowiedzieć jak było.
<laughs> I ona prowadzi zajęcia z nami. Oczywiście robi to jako wolontariuszka. Dużo serca, bardzo dużo serca nam poświęca. Pamiętam, jak się spotkałyśmy pierwszy raz, to powiedziała, że to jest jej marzenie, żeby pracować z seniorami. Ja byłam wtedy trochę zaskoczona, myślę sobie, z seniorami, a co ci seniorzy tam mogą wnieść, co my tam możemy takiego ciekawego zrobić, przecież się nie rozwijamy. To z dziećmi, no to tak, z młodymi ludźmi, ale z nami. No te początki były trochę śmieszne, były nie to, że trudne, bo Kasia jest taką osobą, która jest bardzo życzliwa seniorom, ale teraz już sama widzę, że ten rozwój nastąpił. Jeździ z nami na plenery. Nie wiem, co Państwu jeszcze powiedzieć. Podziękowania należą się przede wszystkim tutaj władzom powiatu, władzom Olsztynka i wszystkim dobrym ludziom, którzy nas wspierają.
Nas wspierają. No Kasia nauczyła nas patrzeć na świat, inaczej patrzeć.
Tak, tak.
Myśmy to widziały, nie umiałyśmy tego nazwać, nie umiałyśmy tego przekazać. Tego, że tło daleko to jest czarne, wszystko jest czarne, a potem się do nas przybliża to, co jaśniejsze. To takie podstawowe rzeczy. Zresztą nauczyła nas też trzymać odpowiednio pędzle.
Bo tu też podąża student Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Dobrego Miasta, pan Jan
Tak? Także miło nam.
Witamy.
Wójcik. A tu mamy studentki Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Olsztynka, które przyniosą nam pracę, pokazać swoją twórczość malarską. One trochę dłużej mają historii niż nasz Uniwersytet Dobromiejski, w związku z tym mają już czym się pochwalić też w powiecie. Ale chciałbym powiedzieć, że przy synagodze, bo synagoga w tej chwili jest powiatowa, ale nadal jakby prowadzi tą synagogę w cudzysłowie Stowarzyszenie Społeczno-Kulturalne Pojezierze i my co roku organizujemy wernisaż, plener malarski, a później wernisaż z tego pleneru i jakbyście wyeksponowały jedną panię lub dwie na taki plener, to z przyjemnością można by było jak gdyby popróbować profesjonalnie zobaczyć, jak, bo przyjeżdżają na te plenery profesjonalne malarki z Polski, takie naprawdę z dyplomami, z dużymi sukcesami już międzynarodowymi, ale można by było coś się poduczyć, czy nawet na takiej zasadzie spotkania się, przyjechania na jakiś dzień w większej grupie i podpatrzenia, pomalowania, żeby one też pokazały swoje techniki, umiejętności malowania, przekazały wam swoją wiedzę. Także w tym roku też taki plener będzie w Głotowie organizowany przez powiat i
Panie starosto, ja myślę, że zaprosimy Panię na górę i jeszcze tam w sali zarządu posiedzimy przy kawie i herbacie i jeszcze wymienimy wszystkie nasze informacje.
dobrze. To tak, to teraz z jedną wielką przyjemnością, proszę bardzo. Dziękuję uprzejmie. Pozwolicie, że